Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne skorpiony na czytaniu tygodniowym od dwudziestego piątego do trzydziestego pierwszego października bieżącego roku. Karty mam już potasowane, już je kochani przekładam i patrzymy, co nadchodzący tydzień ciekawego dla Was zapowiada. Poniedziałek, karta Świat. Wtorek, pustelnik. Środa, cztery denary. Czwartek, król kielichów. Piątek, królowa mieczy. Sobota, siedem denarów i niedziela, sąd ostateczny. No fajny tydzień, dużo osób, dużo się będzie działo. Może być męczący, ale sobie poradzicie. Bądźcie też ostrożni, czujni. Wyznaczajcie granice, brońcie swojej przestrzeni, brońcie swojego odpoczynku, spokoju i nie dajcie się. Karty mówią, idź do przodu, walcz o swoje, walcz o swoje marzenia, o realizowanie swoich projektów, nawet jak momentami nogi się pod tobą ugną, bo będzie trudno, dasz sobie radę. Kochani, w poniedziałek karta Świat. Podsumowanie, zakończenie czegoś, jakieś nagrody, jakieś nowe możliwości, otwarcie się na jakieś nowe projekty, znajomości, otwierają się drzwi do kariery, nowa współpraca, planowanie też bądź wyjazd z zagranicy do kraju bądź z kraju za granicę, więc tutaj jakaś podróż, która dojdzie do skutku. To jest też znajomości z zagranicą, nawiązanie współpracy z firmą zagraniczną. Te skorpiony, które szukają pracy, być może będziecie dwa razy rozmawiać w sprawie pracy. No, ponieważ zbliżają się święta, w tym tygodniu na pewno ta decyzja nie zapadnie. Czekajcie cierpliwie, ostatecznie w przyszłym tygodniu na pewno ta decyzja zostanie podjęta i tą pracę dostaniecie, tak? Karta mówią, uzbrój się w cierpliwość, zrobiłaś wszystko, zrobiłeś, postarałeś się, tak? Teraz po prostu czekaj na efekty. Ale wróćmy do tego poniedziałku. Dobry dzień na zamykanie wszelkich spraw, które być może od dłuższego czasu były otwarte, niepodsumowane, niezamknięte. Na zdawanie egzaminów, na proszenie, że tak powiem, rozmowy z szefem na temat podwyżki, um, nawiązanie współpracy, tak jak powiedziałam, z nowymi wspólnikami, kontrahentami, przedsiębiorstwami, no firma jakby o takich zagranicznych, międzynarodowych zasięgach, jakieś nowe pomysły, otwarcie, wejście w jakiś nowy etap, być może przeniesienie firmy, powiększenie jej, awans, nagroda, wyróżnienie, awans na lepsze stanowisko, domknięcie jakiegoś projektu, nad którym od dłuższego czasu czekaliście. Tutaj samotne skorpiony mogą poznać kogoś z zagranicy, to może być obcokrajowiec, cudzoziemiec, ktoś obcej narodowości, natomiast niekoniecznie może być to rodak, który po prostu mieszka poza granicami naszego kraju. I tutaj będziecie sobie kontynuować tą znajomość. Oczywiście ostrożność, zwłaszcza jeżeli chodzi o osoby, które gdzieś tam dalej mieszkają, ale macie jakieś doświadczenie. No być może niektóre skorpiony tutaj przeżyły jakiś trudny związek w przeszłości, dlatego teraz naprawdę yy, no szukacie tej właściwej osoby, wiecie, kogo chcecie znaleźć, wiecie, jakie są wasze oczekiwania. Być może od dłuższego czasu nawet ze względu na to jesteście samotni, ale coś się zmienia w waszym życiu, jakiś nowy etap. Co w stałych relacjach, kochani? No tutaj właśnie no, decydujecie się na jakiś kolejny krok. Mm. Doszliście do porozumienia, oboje, oboje jesteście zadowoleni z tej decyzji, otwieracie się na nowe, cokolwiek by to się nie działo. Co we wtorek? Mamy kartę pustelnika, więc tutaj spotkanie z jakąś starszą, mądrą osobą spod znaku panny, która udzieli Wam wskazówek, odwiedzenie też starszej osoby, która od dłuższego czasu być może jest samotna, no i szuka Waszego towarzystwa. Samotne skorpiony będą chciały w tym dniu albo pobyć same, albo faktycznie no, gdzieś tam będą chciały umówić się na jakieś spotkanie, żeby coś przedyskutować, coś rozważyć, zwłaszcza z, z osobami, z którymi dawno się nie widzieliście, takie nadrobienie jakby zaległości. W tym dniu będziecie podejmować jakieś ważne decyzje odnośnie swojej pracy, odnośnie swojego życia, ale też być może edukacji, nauki, powrót na studia, dokończenie jakichś kierunków, coś związane jest z wiedzą i co, że tak powiem, chodziło po Waszej głowie od dłuższego czasu. Dobry dzień na załatwianie wszelkiego rodzaju spraw za, em, urzędowych. Em, jakaś sprawa, za którą długo już skorpion chodzi i czeka na jakąś decyzję, może mm, renta, może emerytura, może właśnie jakieś sprawy, które wreszcie doczekają się szczęśliwego zakończenia. Więc warto iść, upomnieć się, zapytać jeszcze raz, być może teraz um, otrzymacie to, na czym Wam zależy, jakiś dokument, jakiś papier bądź um, jakąś informację. W czwartek mamy, e, przepraszam, w środę mamy cztery denary. Um, Karty mówią, żeby w tym dniu polegać na sobie, zadbać o swoje finanse, zadbać o swoje dobra materialne. No tutaj może ktoś poprosić Was o pożyczkę. Nie wiem, czy będziecie chętni udzielić tej pożyczki bądź wsparcia. Natomiast jakieś zamieszanie, kochani, może być w firmie. I tutaj te skorpiony, które mają pracę i właśnie pojawia się coś nowego, może właśnie propozycja nawet awansu, zwolniło się jakieś stanowisko, będzie wiele osób chętnych na to stanowisko. No pamiętajcie, żeby je utrzymać i walczyć tutaj o swoje, swoje nie poddawać się. Natomiast te osoby, które mają własną firmę i być może zastanawiają się nad tym, żeby wprowadzić jakiś projekt, no tutaj nawiązały jakąś współpracę na dłuższy okres czasu. Hmm. Trochę się wahają, czy zainwestować jakiś większy kapitał swojej firmy w, w ten projekt, tak? Chcecie jednocześnie zachować stabilizację, równowagę, ale też nie pozbywać się gotówki. W ogóle to nie jest dobry dzień na to, żeby robić jakieś zakupy, inwestycje. No tutaj czasami będziecie musieli stawić się sami sobie, przeciwko sobie, bo może Was o coś tam pokusić, ale no nie, jednak nie pozwólcie sobie na jakieś zbędne wydatki, bo teraz akurat jest taki okres, gdzie te pieniądze trzeba gromadzić, trzeba oszczędzać i no z ołówkiem w ręku gdzieś tam te wydatki analizować. Co w związkach? Zbliżycie się do siebie i, i tutaj jeżeli był jakiś dystans, no była jakaś taka samotność we dwoje w związku, często się kłóciliście, no trzeba tutaj zdobyć się na odwagę i wyjść z inicjatywą do partnera. Skorpionowi bardzo zależy na bliskości, na tym, żeby utrzymać, że tak powiem, związek w harmonii, żeby nic się nie waliło, nic nie, nie, nie zachwiało. Może trzeba tutaj coś przedyskutować, może przekonać partnera do czegoś. Nie izolować się, nie dystansować, przemyśleć pewne sprawy, naprawić coś w związku, pozwolić uleczyć emocje. Co jeszcze, kochani? Hmm. Ta czwórka mieczy to jest jakiś odpoczynek. Może niektórzy z Was wezmą sobie wolne od pracy. Nie pozwólcie się wciągnąć w jakieś intrygi, w jakieś sprzeczki, jakieś zamieszanie. Cierpliwie czekajcie, cierpliwie czekajcie, bo myślę, że tutaj no, Wasza pozycja nie jest za, zagrożona. Być może niektórzy z Was myślą o tym, żeby pójść sobie na e, zwolnienie lekarskie. W czwartek mamy króla kielichów, więc tutaj może być właśnie spotkanie z lekarzem. Natomiast jest to spotkanie z drugą rybą, skorpionem bądź rakiem, z mężczyzną po czterdziestym piątym roku życia, bardzo miłym, sympatycznym, serdecznym, wrażliwym, spokojnym. Ktoś, kto wzbudza bardzo pozytywne w Was emocje, z kim można porozmawiać na każdy temat, kto jest takim plasterkiem na jakąś krwawiącą ranę, można mu się wyżalić, wypłakać w rękaw. To może być przyjaciel, przyjaciółka, ktoś z bliskiej, z rodziny, ktoś, kto, komu ufacie i komu mm, bez problemu mówicie o swoich problemach. Oczywiście w relacjach to może być Wasz partner i tutaj no, być może po jakimś takim zdystansowaniu się bądź nieobecności, bądź był jakiś wyjazd za granicę, wreszcie tutaj się spotykacie i możecie się cieszyć swoim towarzystwem. Świetne spotkanie, jeżeli chodzi o rozmowę w sprawie pracy. Tutaj zrobicie dobre wrażenie i wydawać Wam się będzie mogło, że ta, ten pracodawca jest zadowolony I z, no, z Waszych referencji, z Waszych umiejętności i można nawiązać z nim współpracę, tak? Że to, to spotkanie przebiegało no, fajnie, pozytywnie, jesteście dobrej myśli. W ogóle dzień bardzo spokojny, spotkacie się z życzliwością, dobre spotkania, w domu też fajna atmosfera, odpoczniecie sobie, nic nie powinno Was wytrącić z równowagi, żadnych niepokojących, trudnych spraw w tym dniu nie widzę. W piątek mam Królową Mieczy, więc tutaj niektóre skorpiony będą chciały zadecydować w jakiejś kwestii. Spotkanie też z wagą, z kobietą spod znaku wagi, może wasza matka, może teściowa, może koleżanka, bądź załatwianie jakichś spraw urzędowych, czekacie na jakieś orzeczenie sądu, na jakieś rozliczenia, spotkanie też z księgową, która być może jakieś dokumenty Wam przygotowuje, z, z prawnikiem, z prawniczką, ale też może być też jakaś diagnoza lekarska. No ktoś, kto ma wiedzę, kto ma kompetencje, tej informacje Wam udziela. Te osoby, które pracują na etacie, jest im ciężko, porozmawiają szczerze na ten temat z pracodawcą, być może poproszą o podwyżkę. Ogólnie ciężki dzień, zwłaszcza taki, no, ciężko jakieś rozmowy trzeba będzie przeprowadzić, podjąć jakąś decyzję, zmierzyć się być może z jakąś prawdą, przyjąć jakieś wiadomości do, jakieś informacje do wiadomości, tak? Ale sobie poradzicie. Pamiętajcie tylko, żeby wyznaczać granice i nie pozwolić sobie też, żeby ktoś Wam coś narzucił, żeby ktoś za Was zadecydował. W sobotę mamy siedem denarów, bierny, spokojny dzień. Czekacie na jakieś pieniądze, czekacie na jakieś konkretne, e, konkretny rozwój sytuacji. Dzień, w którym musicie uzbroić się w cierpliwość, zwłaszcza jeżeli jakieś chodzi o operacje finansowe. Myślę, że tutaj się zastanawiacie, no przede wszystkim ostrożność cały czas. Ja widzę, że tutaj skorpion naprawdę jest jakiś taki, ma też jakieś tajemnice i pielęgnuje e, jakiś sekret, być może ktoś Wam powierzył jakiś sekret. E, Niektórzy z Was chcą zainwestować w siebie, dlatego tutaj pomysł na temat studiów, tak? Studia zaoczne, nie wiem, jakieś, jakieś, yy, jakaś praca na uczelni, współpraca, mhm. Utrzymanie też stanowiska i zastanawiacie się, jak to dalej będzie z tą pracą, czy uda Wam się utrzymać płynność finansową. No i tutaj yy, stabilizacja w rodzinie, czy jakieś kłamstwa, jakieś sekrety nie wpłyną na to, jak ta relacja między Wami się układa. Tutaj niektóre skorpiony będą tak starały się być jakieś nieobecne w związku, trochę zdystansowane, pozwolą partnerowi wyjść z inicjatywą. Taka zupełnie bierna postawa, zobaczymy, co Ty zrobisz, jak Ty zaplanujesz ten dzień, jakie będziesz miał pomysły na nas. Więc tutaj taka jakby wolna ręka. No i tutaj niektóre skorpiony posiedzą sobie w domku, bo będą się kurować. Tak? Dobrze. W niedzielę mamy kartę sądu ostatecznego, więc całkowity powrót do zdrowia, ale też zadecydowanie w jakichś sprawach, które już dawno powinny być zamknięte. Niektóre skorpiony pogodzą tutaj się z, być może z byłym partnerem, dadzą szansę powrotu, reanimacji, że tak powiem, związku, który wymagał naprawy, wymagał uzdrowienia. Natomiast jest to też karta korzystnych zmian w życiu, odpoczynku, pogodzenia się z jakąś sytuacją, wybaczenie komuś, naprawienie jakiejś relacji, powrót do byłego partnera bądź partnerki, ale to już się powtarzam. Ogólnie taki dzień spędzony w domu, na odpoczynku, przeanalizowaniu pewnych spraw, które, mówię, powinny być dawno pozamykane, a do tej pory jakoś e, nie są. Powrót też, kochani, do domu, być może z jakiejś podróży. To by było na tyle. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, na pewno nie dla wszystkich. Sprawdźcie sobie dodatkowo film ze swoim znakiem ascendentalnym. Ja Wam życzę wspaniałego, udanego tygodnia. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.